Dziś tak wiele osób zafascynowanych jest Japonią. No, widać to choćby po tym, jak bardzo kierunek związany z nauką języka japońskiego, kultury, historii cieszy się dzisiaj powodzeniem. My także jako wydawnictwo chcielibyśmy dla wszystkich, którzy tak bardzo interesują się tamtymi terenami, zaproponować coś, co będzie prawdziwą historią Japonii. Nie tylko modą, ale czymś, co może rzeczywiście komuś pokazać, jak burzliwe i dramatyczne były dzieje tego kraju, szczególnie jeśli chodzi o misję świętego Franciszka Ksawerego, który przecież tam dotarł, który w połowie szesnastego wieku odbył wielką dysputę religijną z bonzami króla Shiwana, dysputę, którą wygrał. I choć sam król Shiwan nie przyjął nauki Chrystusa poprzez przyjęcie chrztu, to jednak zafascynowany tą nauką Chrystusa pozwolił katolikom, ażeby tam żyli, rozwijali się i głosili naukę prawdziwej miłości. Książka Józefa Spillmanna, Jezuity, opisuje wydarzenia, które miały miejsce niedaleko po tym, jak święty Franciszek właśnie tę dysputę odbywał, ale już w czasach, kiedy chrześcijaństwo, wiara katolicka zaczęły napotykać coraz to poważniejsze trudności. Książka napisana dla młodzieży jako seria powieści misyjnych opowiada o książę z wyspy Kiusiu, wyspy, na której dokonują się te tragiczne wydarzenia, wyspy, na której rzeczywiście trzeba było, tak jak na okładce, założyć koronę cierniową, przyznając się do Chrystusa. Główny bohater tej książki w obliczu wszystkich, którzy byli mu przeciwni, powiedział: jestem chrześcijaninem i chcę żyć według mej wiary, a jeśli zajdzie potrzeba, umrzeć za nią. Tak szczerze, każdy z nas niech sobie odpowie na pytanie, czy mógłby powiedzieć w pełni uczciwie te słowa, a jeśli zajdzie potrzeba, umrzeć za nią. Nie myślmy, że to takie łatwe, ale na pewno ta krótka lektura pomoże nam zrozumieć, na czym polega wielkość tych słów i skąd wynika siła, by wypowiedzieć te słowa. Ta siła, jak jest zatytułowany jeden z rozdziałów tej książki, to natura, która jest podniesiona łaską.
Nie tylko będzie to książka, przez którą poznamy historię Japonii, ale również poznamy, jak łaska działała tam, w Japonii i podnosiła naturę tamtych ludzi, Japończyków, ku Chrystusowi. Bo wiecie, moi drodzy, religia katolicka, wiara nasza, jedyna prawdziwa, ma w sobie coś niezwykłego. Jest uniwersalna. I to nie o to chodzi, że pasuje, jak to się dziś mówi, do każdej kultury, ale chodzi o to, że każdą, najbardziej nawet wzniosłą i najbardziej prymitywną kulturę wzniesie ku prawdzie, ku niebu, które przekracza wszystko. Zachęcam do lektury. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.